Siemanko wszystkim, tutaj znowu Rabek i dzisiaj będziemy rozpakowywać top chipsy. Jest to nowa jakaś te pomidory w ziołach. Pamiętam, że kiedyś były lejsy pomidorowe, to był smak. Jak widzicie, dzisiaj lepiej się przygotowałem, wziąłem sobie nożyczki. No więc przejdźmy do tyłu. Tam jakieś wartości odżywcze, składniki, tak, na pewno tam są same roślinki w ogóle. Masa. Ukradli dziesięć gram. Jeszcze niedawno było sto pięćdziesiąt. Banda złodziei. I teraz zamiast dwa złote kosztuje dwa piętnaście. Co to się porobiło? No dobra, pomarudziłem, teraz przejdźmy do rozpakowania. Pachną bardzo ładnie. Wyglądają też na dosyć smaczne. Ale już tak nie smakują. Niezbyt dobre. Nie, nie smakują dobre. No więc tyle. Jeżeli myśleliście, że powrócicie do starego, dobrego smaku lejsów, to się mylicie, sorry. A, i jeszcze jedno. We wtorki robi mój kolega. Zapraszam, on naprawdę też robi świetne, to jest też na naszym kanale. Tak więc łapkujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam.